Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób wymienić toner w urządzeniu Konica Minolta czterysta dwadzieścia trzy. Pierwszym krokiem przy wymianie tonera jest otwarcie pokrywy przedniej. Następnie za niebieską dźwignię wyciągamy toner na zewnątrz. Niebieski przycisk znajdujący się przy tonerze należy przycisnąć i odchylić blokadę. Następnie puste opakowanie wyciągamy i wkładamy do torby. Następnym krokiem jest wyciągnięcie z kartonu nowego opakowania na toner, zerwanie blokady znajdującej się w tym miejscu, włożeniu toneru otworem do góry, zamknięcie blokady oraz wsunięcie toneru do środka. Cały proces kończy zamknięcie pokrywy. Maszyna przetestuje się i sprawdzi, czy toner już jest włożony, pokaże odpowiedni komunikat. Dziękuję.